What is the Trivium method?
Czym jest metoda Trivium?
The Trivium method is a methodology of learning how to learn and learning how to think, much like other methodologies such as the scientific method.
Metoda Trivium jest metodologią uczenia się, jak się uczyć i jak myśleć. Podobnie jak inne metodologie, tak jak metoda naukowa. Trivium oznacza trzy ścieżki lub drogi lub miejsce, gdzie spotykają się trzy drogi.
Trivium means three paths or ways, or the place where three roads meet. The three paths of the Trivium.
Trzy drogi Trivium.
Three paths meet to become the Trivium method that accurately models how we think and learn.
Trzy ścieżki spotykają się, aby stworzyć metodę Trivium, która dokładnie modeluje sposób, w jaki myślimy i uczymy się.
The three paths can be described through different models of three.
Te trzy ścieżki mogą być opisane za pomocą różnych modeli.
The classical Trivium model is general grammar, formal logic, and classical rhetoric.
Klasyczny model Trivium to gramatyka ogólna, logika formalna i retoryka klasyczna.
This can also be represented as knowledge, understanding, and wisdom, input, processing, and output, or ontology, epistemology, and ethics.
Model ten może być również przedstawiony jako wiedza, zrozumienie i mądrość, przetwarzanie danych wejściowych i wyjście lub ontologia, epistemologia i etyka.
The positions in each model refer to the same aspect of the Trinity, such that the Trivium method can be looked at as following these three steps, each having word symbols that represent what is happening.
Pozycje w każdym modelu odnoszą się do tego samego aspektu Trójcy, tak więc metoda Trivium może być postrzegana jako trzy kroki, z których każdy posiada symbole słowne, które reprezentują to, co się dzieje.
The first part is grammar, input, knowledge, or ontology.
Pierwsza część to gramatyka, dane wejściowe, wiedza lub ontologia.
The second part is logic, processing, understanding, or epistemology.
Druga część to logika, przetwarzanie, rozumienie lub epistemologia. A trzecia i ostatnia część to retoryka, wyjście, mądrość lub etyka.
And the third and final part is rhetoric, output, wisdom, or ethics. Grammar deals with the who, what, where, and when.
Gramatyka zajmuje się tym, kto, co, gdzie i kiedy, co się składa w całości na egzystencję.
These are the existence, either externally in the objective reality or internally in our own subjective reality in our minds.
Albo zewnętrznie w obiektywnej rzeczywistości, albo wewnętrznie w naszej własnej subiektywnej rzeczywistości w naszych umysłach.
Grammar is the art of inventing and combining symbols.
Gramatyka jest sztuką wymyślania i łączenia symboli.
General grammar is the medium used for communication, like phonetics for combining sounds, spelling for combining letters, and grammar for combining words.
Gramatyka ogólna jest środkiem używanym do komunikacji, jak fonetyka do łączenia dźwięków, ortografia do łączenia liter i gramatyka do łączenia słów.
Establishing norms ensures a correct form of communication for all to understand, such as the definition of words for everyone to agree upon its meaning.
Ustanowienie norm zapewnia poprawną formę komunikacji dla wszystkich do zrozumienia, takich jak definicje słów dla wszystkich, aby zgodzić się na jego znaczenie.
Something is perceived in objective reality or subjective imagination, and it is given a name through a word symbol to communicate about it.
Co jest postrzegane, obiektywna rzeczywistość lub subiektywna wyobraźnia, i nadaje się temu nazwę poprzez symbol słowny, aby o tym komunikować.
Logic deals with the why.
Logika zajmuje się tym, co, dla, co odpowiada na, odpo- na pytanie dlaczego.
This is the interconnection between the existence
Jest to wzajemne powiązanie między egzystencją w egzystencji, która jest, które są określone przez gramatykę w poprzedniej części.
in existence that are defined by the grammar in the previous part. Logic is the art of thinking.
Logika jest sztuką myślenia.
Various things perceived are corresponded and correlated, linked and connected to combine into larger order concepts or constructs upon which to understand existence.
Różne rzeczy postrzegane jako odpowiadające sobie i skorelowane, powiązane i połączone, aby połączyć się w większe pojęcia lub konstrukcje, na których można zrozumieć istnienie.
Logic assists in directing actions through non-contradictory identification.
Logika pomaga w kierowaniu działaniami poprzez niesprzeczną identyfikację.
Thinking is correct by being in equilibrium with reality in order to arrive at various truths.
Myślenie jest poprawne poprzez bycie w równowadze z rzeczywistością, aby dojść do różnych prawd.
Logic is used to learn and know more about those things first perceived with grammar, to get to the deeper substance of what it means, to validate and verify the definition and identity.
Logika jest używana, aby dowiedzieć się i poznać więcej o tych rzeczach, które zostały najpierw dostrzeżone za pomocą gramatyki.
Logic includes the law of non-contradiction and law of identity.
Logika obejmuje prawo niesprzeczności i prawo tożsamości.
Rhetoric deals with the how.
Retoryka zajmuje się tym, jak. To tutaj komunikujemy się o egzystencji.
This is where we're communicating about the existence, the things in existence that are called existence.
Rzeczy w egzystencji, które są nazywane istnieniem. Więc odkrywamy je,
So we uncover them.
to jest gramatyka, wejście, wiedza, potem odkrywamy głębszą substancję lub znaczenie i dlaczego,
This is the grammar, the input, the knowledge. Then we uncover more, deeper substance, more meaning, and why.
lub znaczenie i dlaczego. I to jest właśnie logika.
And that's what logic. And then we get to finally making sense of what's going on in our environment and then engaging in certain actions and or behaviors, uh, such as specific motor functions or even talking and communicating with others.
Następnie dochodzimy do ostatecznego nadania sensu temu, co dzieje się w naszym otoczeniu. A potem angażujemy się w pewne działania i nasze zachowania, takie jak określone funkcje motoryczne, czy nawet rozmowa i komunikacja z innymi.
Rhetoric is the art of communication.
Retoryka jest sztuką komunikacji.
The last part of the trivium uses both former aspects to communicate about those things previously perceived.
Ostatnia część Trivium wykorzystuje oba poprzednie aspekty, aby komunikować się o tych rzeczach, które wcześniej zostały dostrzeżone.
Logic is the art of arts, but rhetoric is the master art that culminates in the ability to effectively communicate with grammar and logic.
Logika jest sztuką sztuk, ale retoryka jest sztuką mistrzowską, która kulminuje w zdolności do wpływania na to, co komunikujemy za pomocą gramatyki i logiki.
Rhetoric has a negative meaning as well, where it can mean manipulation and deception to simply win an argument through sophistry or other cunning linguistic arts so as to convince someone of something without much regard for the truth of the matter.
Retoryka ma również negatywne znaczenie, gdzie może oznaczać manipulację i oszustwo, aby po prostu wygrać argument poprzez wyrafinowanie lub inne przebiegłe sztuki językowe. Aby przekonać kogoś do czegoś, nie zwracając uwagi na prawdę w tej sprawie.
This master art can be used for good or ill will.
Ta mistrzowska sztuka może być używana w dobrej lub złej woli.
We input knowledge, the grammar, and process it, analyze it, filter it for contradictions through logic to gain more understanding.
Wprowadzamy wiedzę, gramatykę i przetwarzamy ją, analizujemy, filtrujemy pod kątem sprzeczności poprzez logikę, aby uzyskać więcej zrozumienia.
Then this gives us the wisdom of how to act so that we can wisely output into the world, the rhetoric.
To daje nam mądrość, jak postępować, abyśmy mogli mądrze przekazać ją światu, retorykę.
Three paths, feedback within ourselves and with others.
Trzy ścieżki sprzężania zwrotnego w nas samych i z innymi.
The product of proper thinking is the objective truth that any can verify with their own thinking.
Produktem właściwego myślenia jest obiektywna prawda, która, którą każdy może zweryfikować za pomocą własnego myślenia.
The three trivium components are the first of the seven liberal arts and sciences, with the latter four referred to as the quadrivium.
Trzy elementy trivium stanowią pierwszą z siedmiu sztuk i nauk wyzwolonych, przy czym cztery ostatnie określane są jako quadrivium.
This is arithmetic, dealing with numbers, geometry, dealing with numbers in space, music deals with numbers in time and motion, and astronomy deals with numbers in space and time.
Jest to arytmetyka zajmująca się liczbami, geometria zajmująca się liczbami w przestrzeni, muzyka zajmująca się liczbami w czasie, a ruch i astronomia zajmująca się liczbami w przestrzeni i w czasie.
There are more arts and sciences to learn about, but these are the four classical components of the seven liberal arts.
Jest więcej sztuk i nauk, o których można się dowiedzieć, ale to są cztery klasyczne składniki siedmiu sztuk wyzwolonych.
We all feed back into the common external objective reality, that's existence, while individually processing what we input through our senses in our own internal subjective reality, and that's our consciousness.
Wszyscy zasilamy wspólną zewnętrzną, obiektywną rzeczywistość, którą jest istnienie. Podczas gdy indywidualnie przetwarzamy to, co odbieramy przez nasze zmysły w naszej własnej wewnętrznej, subiektywnej rzeczywistości, a to jest nasza świadomość.
This is how we co-create the human world that exists as a result of our actions.
W ten sposób współtworzymy ludzki świat, który istnieje, istnieje jako rezultat naszych działań.
Thinking is important.
Myślenie jest ważne, jest za, zaangażowane w czytanie, pisanie, mówienie i słuchanie.
It's involved in reading, writing, speaking, and listening. The quality of what we read in will affect what we think about and possibly what we output in writing or speech.
Jakość tego, co czytamy, będzie miała wpływ na to, o czym myślimy i ewentualnie na to, co przekazujemy, co przekazujemy w piśmie lub mowie.
Garbage in, garbage out, as they say.
Śmie- śmieci wchodzą, śmieci wychodzą, jak to mówią.
The quality of the information we take in, the metaphysics, and the quality of our thinking, the epistemology, will guide us in our moral quality of higher, truer, realer life, the ethics that we can Create.
Jakość informacji, które przyjmujemy, metafizyka i jakość naszego myślenia, epistemologia, prowadzi nas do moralnej jakości wyższego, prawdziwszego, bardziej realnego życia, etyki, którą możemy stworzyć.
By learning about the Trivium methodology, we learn how to think, not what to think.
Poznając metodologię Trivium, uczymy się, jak myśleć, a nie co myśleć. Standardy właściwego definiowania pojęć w celu ustanowienia wspólnej podstawy wiedzy mogą być następnie uzupełnione o umiejętności krytycznego myślenia w celu skorygowania błędów w myśleniu, takich jak błędne przekonania i uprzedzenia.
Standards of proper definition of terms to establish a common ground of knowledge can then be followed by critical thinking skills to correct errors in thinking like fallacies and biases. This can be applied in any endeavor to learn or communicate.
Można, można to zastosować w każdym przedsięwzięciu związanym z uczeniem się lub komunikacją.
Communication gets us to the common ground of understanding something.
Komunikacja prowadzi nas do wspólnej płaszczyzny zrozumienia czegoś.
We come to terms by defining the words or terms we use in order to understand each other better.
Dochodzimy do porozumienia, definiując słowa lub terminy, których używamy, aby lepiej się nawzajem zrozumieć. Możemy lepiej zrozumieć problemy i możliwości, definiując je krytycznie, a następnie pracować nad kreatywną wizją ich rozwiązania lub wykorzystania.
We can better understand problems or opportunities by critically defining them and then work to creatively envision a solution or exploit. Rather than automatically accept or reject ideas based on prejudices or preconceptions, we analyze them first to determine their validity.
Zamiast automatycznie akceptować lub odrzucać pomysły na podstawie uprzedzeń lub przekonań, najpierw je analizujemy, aby określić ich słuszność.
The Trivium method represents the natural order of effective thinking.
Metoda Trivium reprezentuje naturalny porządek efektywnego myślenia.
It's how our psychological lives work.
Tak działa nasze życie psychologiczne.
This is a basic functionality of higher order consciousness that human animals possess.
Jest to podstawowa funkcjonalność świadomości wyższego rzędu, którą posiadają zwierzęta ludzkie.
The degree of functionality in this Trivium method of thinking and processing reality can be developed further.
Stopień funkcjonalności tej metody Trivium w myśleniu i przetwarzaniu rzeczywistości może być dalej rozwijany.
We walk these three paths in consciousness in order to live.
Chodzimy tymi trzema ścieżkami w świadomości, aby żyć, rozumiejąc, jak funkcjonujemy i dalej rozwijając nasze zdolności świadomości.
Understanding how we function and further developing our capacities of consciousness will benefit us not only individually, but collectively as well.
Przyniesie nam korzyści nie tylko indywidualnie, ale i zbiorowo.
This is an introduction to the Trivium method.
To jest wprowadzenie do metody Trivium.
I will likely be doing more posts about it in the future.
Prawdopodobnie będę robił więcej postów na ten temat w przyszłości.
Thank you for your time and attention.
Dziękuję za Twój czas i uwagę. Dbaj o siebie.
Take care.
Do zobaczenia.
Peace.